Uwaga, uwaga! Ta wiadomość dotyczy wszystkich agentów Secret Kids. Secret Kids. Nadchodzi Mission Impossible. Chcemy, aby dzieci poznały chrześcijan z prześladowanego Kościoła. Mamy jasną misję. Chcemy dodać otuchy prześladowanym chrześcijanom. Pomoc na odległość? Czy to w ogóle możliwe? Podczas naszej misji odkryjesz, że to, co ludziom wydaje się niemożliwe, z Bogiem jest jak najbardziej wykonalne. Zabierzemy cię w ekscytującą podróż dookoła świata, pełną modlitwy, uwielbienia i wspaniałych gier. Będą z nami mówcy z prześladowanego Kościoła i wiele innych atrakcji. Manu, Johnny nie mogą się doczekać spotkania z tobą. Zabierz ze sobą rodziców. Dla nich też przygotowaliśmy różne atrakcje na Dzień Open Doors. Dzień Open Doors dla dzieci w wieku od trzech do dwunastu lat odbędzie się ósmego listopada w Expo w Łodzi. Dołącz do nas, zarejestruj się bezpłatnie na stronie w w w kropka open doors kropka p l.